Kurek. I, i przestano dawać pieniądze na te inwestycje. A doszło jeszcze takim, to koło zamachowe jeszcze się kręciło, szło takim swoim, swoim tym normalnym planem, więc te, te, te wszystkie plany budowy kanału śląskiego, połączenia z Dunajem, wszystko to, wszystko to dalej się kręciło. A potem, jak, jak wiecie, w siedemdziesiątym szóstym roku to już były poważne kłopoty. W osiemdziesiątym roku powstała Solidarność. Strajki przez prawie dwa lata załatwiły gospodarkę całkowicie. Komuna chyliła się ku upadkowi. <clears throat> Co prawda ci decydenci, którzy wiedzieli o tym, że tak będzie, oni przygotowali inne plany już, już w osiemdziesiątym siódmym roku, kiedy jeszcze byłem w Polsce, w osiemdziesiątym szóstym nawet ja uczestniczyłem w takim spotkaniu, które, w którym brali udział przedstawiciele naukowi z uniwersytetu, nie, to nie mówię, to, to były z Wyższej Szkoły chyba Ekonomicznej czy Akademii Ekonomicznej we Wrocławiu. Oczywiście oni byli lektorami Komitetu Wojewódzkiego P Z P R i oni przedstawiali nam, to dwóch takich panów, którzy przedstawiali nam wizję gospodarczą Polski przyszłości. Ja wtedy miałem trzydzieści lat, niecałe, czy trzydzieści jeden lat. I mnie to się w pale nie mieściło, co oni mówili. Dlatego, że oni pokazywali taki schemat kapitalizmu. Zastanawiali się tylko, jaki kapitalizm wprowadzić w P R L-u, czy wprowadzić kapitalizm taki w stylu niemieckim, socjaldemokrację niemiecką, czy też wolną Amerykankę. No i popełniono, moim zdaniem, błąd, wprowadzono wolną Amerykankę, która doprowadziła praktycznie do, do upadku wielu przedsiębiorstw, między innymi przedsiębiorstwa, największego przedsiębiorstwa żeglugowego istniejącego wtedy P P Żegluga na Odrze, Przedsiębiorstwo Państwowe Żegluga na Odrze we Wrocławiu. Co doprowadziło do upadku tego przedsiębiorstwa, bo to tak wszyscy opowiadają, że <clears throat> to były tam różne, różne przyczyny. Natomiast ja rozmawiałem z byłym dyrektorem, panem Andrzejem Szafrańskim, który powiedział wyraźnie, że brak masy towarowej. W pewnym momencie skończył się eksport węgla, skończył się import rudy tranzytowej, która szła do Austrii, do Czech i zabrakło masowych ładunków na Odrze. No i powoli to przedsiębiorstwo, przedsiębiorstwo zostało, zaczęło upadać.
Potem długo, długo nic. Ta Odra była całkowicie zaniedbana. O Wiśle to jeszcze nie mówię, na Wiśle się nie znam, nie będę się wypowiadał, bo nie ma to najmniejszego sensu. Tam koledzy, którzy, którzy uczestniczyli w tych żeglugach wiślanych, różne tam przedsiębiorstwa, była żegluga krakowska, żegluga warszawska, żegluga gdańska, to już raczej na Dolnej, na Dolnej Wiśle mogą więcej powiedzieć na ten temat. Natomiast generalnie polska żegluga śródlądowa w Polsce upadła. No i potem przyszedł rok dwa tysiące piętnasty, a jeszcze w międzyczasie był rok dwa tysiące piąty albo szósty, kiedy, kiedy PiS był, wygrał wybory, był tam w różnych układach politycznych z innymi partiami kanapowymi, które istniały wtedy w Polsce. I wtedy powstało pierwszy raz Ministerstwo Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej, jeżeli tak się nazywało, nie pamiętam dokładnie. Były pewne plany, potem to szybko upadło, w dwa tysiące siódmym roku już się położyli. No i potem w dwa tysiące piętnastym roku znowuż po wygranych wyborach przez PiS, już samodzielnych, znowuż powołano to ministerstwo, na czele którego stanął pan Gróbarczyk, Marek Gróbarczyk. Nie mam zdania w ogóle na, na temat pana Gróbarczyka, ponieważ nie poznałem go nigdy, jedynie tylko z wypowiedzi telewizyjnych, prasowych, internetowych, które, które jak każdy z nas widziałem. No, to był raczej facet z pogranicza fantastyki naukowej. To fajnie by było, jakby pisał takie powieści, ponieważ to, co on i jego ekipa przedstawili, to ja od razu wybuchnąłem wielkim śmiechem i, i zanegowałem to i podłożyłem się swoim kolegom, którzy szli jak w dym za tymi, prawda, propagandowymi wystąpieniami tych panów z ministerstwa, szczególnie takim moim tutaj ulubionym wiceministrem, to był taki pan, nie będę nazwiska jego w tej chwili wymieniał, który nie miał żadnego pojęcia o żegludze śródlądowej. Zresztą w wielu ministerstwach obecnego rządu tam ci ministrowie czy wiceministrowie nie mają żadnego pojęcia o tym, co robią, no ale to na tym polega polityka, prawda? To będzie w tym momencie tyle na ten temat. Postaram się nagrywać więcej, więcej mówić o żegludze i pokazywać tą żeglugę, nie tylko o polityce żeglugowej. Także dziękuję za uwagę i do